Witam na kanale PigeonPoland. Dzisiaj mamy dzień trzeci karmienia gołąbków mlekiem modyfikowanym. Gołąbki, jak widać, podrosły. Także przechodzimy teraz już do podania im śniadania. No i widzimy się za chwilę przy karmieniu. Pierwszy gołąbek jest karmiony tutaj mlekiem. Jeszcze chwilkę będzie najedzony, jeszcze zostaną nam trzy do nakarmienia. Yy, trzeba im sztucznego gołębia napełnić ciepłą wodą, żeby miały się od czego grzać. Także <clears throat> za chwilkę, za chwilkę tutaj będzie wymiana sztucznego gołębia. Ten maluch tutaj